Cześć, witajcie! Na dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo prosty, nie boję się powiedzieć, że również dla początkujących, wzór ażurowy. Na dworzu czuję się już troszeczkę wiosny. U mnie już przebiśniegi, słuchajcie, wychodzą w ogrodzie. A więc możemy już powolutku zacząć yy, z ażurkami. Bardzo prosty, naprawdę bardzo, bardzo prosty wzór ażurowy, do którego mam również szkic. Ten szkic możecie sobie przerysować, to jest jego lewa strona. Ja może teraz powiem szybciutko, co te znaczki tu oznaczają. Ci, co u mnie już częściej bywali, to wiedzą, znają już to wszystko. Na niebiesko zaznaczyłam prawe oczka. Na zielono są zaznaczone narzuty. Pamiętajcie o tych narzutach, żeby je robić, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj na czerwono zaznaczone są dwa oczka razem. Z dwóch oczek robicie jedno oczko, ale to oczko skłania się w prawą stronę. Natomiast tutaj są kropeczką na brązowo, macie dwa oczka razem przeciągnięte. One, ono składa się, skłania się, przepraszam, później w lewą stronę. To wszystko Wam powoli pokażę. Jak widzicie, mamy w czerwonym yy, kwadraciku jest znowu raport, a więc liczba oczek jest podzielna przez dziesięć plus jedno oczko dla symetrii plus dwa oczka brzegowe, które tutaj nie są zaznaczone. Na początku po, po nabraniu oczek robicie je, jedno oczko brzegowe, oczywiście jedno oczko prawe i rozpoczynacie raport. Robicie dziesięć oczek raportu, przykładowo macie trzy raporty, potrzebujecie na szalik na przykład, to wracacie znowu tutaj do tego czerwonego, do tego, co jest tu w naszym czerwonym kwadraciku. To robicie tylko jeden raz. Robicie drugi raport, znowu wracacie tu, robicie trzeci raport i po tym trzecim raporcie robicie oczko brzegowe. Jeżeli robicie w okrążeniach, jeżeli chcecie ten wzór sobie zrobić na przykład na skarpetki, czy na, na komin, czy na czapkę, to tego oczka nie ma. To nie istnieje wtedy dla Was. Robicie cały czas na okrągło taką liczbę, ilość raportów, jaka potrzebna jest dla, dla Waszego projektu. Również nie macie w okrążeniach oczek brzegowych.
Rzędy, ja mówię w tej chwili o rzędach, rzędy parzyste, robiąc na dwóch drutach, robicie wszystkie oczka na lewo, również narzuty robicie na lewo. Jeżeli robicie w okrążeniach, to robicie okrążenia parzyste, wszystkie oczka na prawo, również narzuty. A więc możemy zabrać się za robotę. Tak jak powiedziałam, wzór jest również dla początkujących. Ja z Wami będę robiła jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, następnie mamy to jedno oczko prawe przed raportem. Kolejne dwa oczka, które macie na waszym lewym drucie, wsuwacie wasz prawy drut pod ich przednią ściankę, przeciągacie włóczkę i robicie dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Następnie mamy cztery oczka prawe, jeden narzut, to jest to, co jest na zielono zaznaczone, to są narzuty. I znowu jedno oczko prawe, jeden narzut. Jedno oczko zdejmujecie z lewego drutu, nie przerabiając. Kolejne oczko przerabiacie na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągacie nad tym przerobionym. Jedno oczko prawe i teraz jeżeli robicie więcej raportów, to rozpoczynacie znowu od tego czerwonego znaczka, gdzie są dwa oczka razem ze skłonem na prawo. U mnie nie ma tego, jest tylko jeden raport, a więc robię oczko brzegowe. To był pierwszy rząd, drugi przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w trzecim rzędzie, oczko brzegowe i oczko prawe dla symetrii. Rozpoczynamy pierwszy raport. Dwa oczka razem na prawo. Następnie mamy trzy prawe oczka, jeden narzut, jedno prawe, narzut, jedno prawe. Jedno oczko zdejmujecie bez przerabiania, drugie oczko przerabiacie na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągacie nad tym przerobionym. Jedno oczko prawe. I ten w taki sposób powtarzacie taką ilość raportów, jaka potrzebna jest Wam dla Waszego projektu. U mnie jest tylko jeden raport, a więc kończę go oczkiem lewym. To był trzeci rząd, czwarty przerabiacie wszystkie oczka na lewo.
Jesteśmy w piątym rzędzie i rozpoczynamy brzegowym, jedno dla symetrii dla, na prawo, dwa razem na prawo. Robimy z dwóch oczek jedno, które skłania się teraz w prawą stronę. Kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo. Robimy jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut. Następnie mamy dwa prawe oczka i dwa oczka razem przeciągnięte. Pierwsze zdejmujemy, nie przerabiamy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno prawe i oczko brzegowe. To był piąty rząd. Rząd siódmy. Oczko brzegowe, jedno oczko prawe dla symetrii. Kolejne dwa oczka przerabiamy razem na prawo, jedno prawe, narzut, jedno prawe, znowu narzut, trzy oczka na prawo i dwa oczka razem przeciągnięte. Jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno oczko prawe i oczko brzegowe. To był siódmy rząd. Jesteśmy już w dziewiątym rzędzie. Oczko brzegowe, jedno oczko y, dla symetrii i rozpoczynamy raport. Kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie, przerabiamy razem na prawo, narzut, jedno oczko prawe, narzut i cztery oczka, które przerabiamy na prawo. Trzecie i czwarte. Następnie jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno prawe oczko i u mnie jest już brzegowe. Rząd jedenasty, oczko brzegowe, jedno oczko prawe dla symetrii. Rozpoczynamy raport, dwa oczka razem na prawo, jedno prawe, narzut, jedno prawe, narzut. Trzy oczka na prawo, jedno, drugie i trzecie. Jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno oczko prawe i u mnie jest już oczko brzegowe. To był jedenasty rząd. Trzynasty rząd, oczko brzegowe, oczko dla symetrii. I rozpoczynamy nasz raport. Kolejne dwa oczka, które macie na lewym drucie, przerabiacie, wsuwacie drut od lewej strony, tutaj pod dwie przednie ścianki, przeciągacie włóczkę i robicie z dwóch oczek jedno oczko na prawo, które skłania się w prawą stronę. Następnie mamy na niebiesko dwa oczka prawe, narzut, jedno oczko prawe i narzut. Dwa prawe, i dwa razem przeciągnięte. Jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo. To zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno oczko prawe i teraz powtarzacie taką ilość raportów, jaka potrzebna jest na wasz projekt. I na końcu oczko brzegowe. To był trzynasty rząd. Jesteśmy w piętnastym rzędzie, oczko brzegowe, a następnie robicie jeden raz tylko jedno oczko dla symetrii. I teraz rozpoczynacie raport. Kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie, wsuwacie prawy drut pod ich przednie ścianki. Przeciągacie włóczkę i robicie w ten sposób jedno oczko z dwóch i to oczko skłania się tutaj w prawą stronę. Następnie mamy trzy oczka na prawo, to są te na niebiesko zaznaczone, jeden narzut na zielono, prawe, narzut, prawe, jedno zdejmujecie, kolejne przerabiacie na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągacie nad tym przerobionym. Jedno oczko prawe i u mnie jest już oczko brzegowe. To był piętnasty rząd. Zakończyliśmy jeden raport na szerokość i zrobiliśmy jeden raport na wysokość. Oczywiście jak robicie jeden raport tylko na szerokość, to nie ma to takiego efektu. Popatrzcie, ja tutaj zrobiłam trzy raporty, już jest widać, jak ten y, wzór wygląda. <clears throat> Ten szkic możecie sobie jak zwykle na początku tego wideo przepisać, przerysować. I to wszystko na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym moim wideo. Na razie, cześć.